Cześć, witajcie w drugiej części prezentacji snapshotu 12w04a. Możecie potraktować ten film jako dopełnienie tego, czego nie powiedzieliśmy w pierwszej części, bo po prostu nie zdążyliśmy tego znaleźć albo po prostu tego nie wiedzieliśmy. No jak widzicie, trochę się okociłem, chciałem wam pokazać to, że kotki mogą mieć małe kotki. Zależnie od... No i jak widzicie, są ich trzy rodzaje, nie tylko jeden. Zamiast tylko czarnych mamy też pomarańczowy w paski, taki szaro-czarne, no i całe czarne. To czy szaro-brązowe w sumie. No i te małe kotki mogą dawać, mogą tworzyć też inne, jeszcze mniejsze kotki. Jak widzicie, nie trzeba ich nawet karmić, nie trzeba nic z nimi robić, one same będą ze sobą kopulować. No i tak poza tym to wszystko, jeśli chodzi o koty. Koty nie mogą zadawać obrażeń, nie będą nic robić, po prostu będą za wami łazić i w sumie tyle. No, atakują kurczaki. O, to wiem na pewno. Przypadkowo jak szedłem koło któregoś kurczaka, to jestem pewien, że go zaatakowały. A jak widzicie, jak chcecie kogoś, kto będzie wam zabijał kurczaki, to możecie sobie kotka wziąć. Jak widzicie, jest tutaj taka fajna, dziwna struktura. Od teraz na wszystkich pustyniach będzie się generować losowo taki właśnie obiekt. Nie wiem, do czego służy. Próbowałem podkopać, zobaczyć, czy coś tam jest, jednak to jest zwykły, zwykły sandstone. No trochę griefingu, przepraszam. Jeżeli się zastanawiacie, co robi ogromne drzewo w środku dżungli, to już wam tłumaczę. Jeżeli weźmiecie saplingi nowe, to jest kolejna rzecz, o której nie powiedziałem, są nowe saplingi, jeżeli je weźmiecie i posadzicie na czterech klockach dirtu, użyjecie do tego bone meala, bone meal, bone meal, hops, to będziecie mieli fajne drzewko takie z biomu dżunglowego. No i oczywiście liście dopasują się do biomu, w którym akurat jesteście. Rzecz, o której nie powiedziałem w poprzednim snapshocie, to jest fakt, że możemy tu zauważyć takie jakby nasiona. Możliwe, że te drzewa będą w przyszłości zostawiać za sobą nasiona kakaowca. Poza tym rzecz, o której też nie powiedziałem i której szukałem, to były fireballe. Fireballe działają... Aha, myślałem, że będzie można je rzucać. To jest kolejny przedmiot do podpalania. Jak widzicie, też kotków. O, przykro mi, no, nie zabijecie mnie, chyba nie cofniecie suba za to, że podpaliłem 10 kotów, nie? Przepraszam. Dobra, dispenser dostał nową teksturę. Taką troszkę dziwną. No i możemy do dispensera wsadzać te fireball. No i on po prostu się podpali, nie będzie wybuchał ani nic z tych rzeczy.
Poza tym też saplingi dostały nową teksturę i w sumie to wszystko, o czym nie powiedziałem. Jeszcze powstanie jeden filmik na temat tego snapshota, mianowicie będziemy testować sztuczną inteligencję szkieletów i zobaczymy, czy zombiaki zostały poprawione pod względem uciekania przed słońcem. Dzięki za uwagę, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście możecie zostawić komentarz, subskrypcję, albo lajka, albo wszystkie trzy naraz, sami zadecydujcie. Dzięki za uwagę.